Witamy cały świat. No i co? Pogoda taka. 32 stopnie dzisiaj, trochę pochmurno jest, ale ogólnie pięknie. Słońce będzie zachodzić za chwilę, bo to koło 17 się zbliża. No i co? Wszędzie pozamykane ulice. Czemu? Bo tu impreza się na Siquijor szykuje wielka. Idziemy zobaczyć, co to za impreza. Co to za impreza, prawda? Mam schowany swój pojazd już niedaleko. O, wojsko z karabinami stoją. To nie tak jak u nas, to są prawdziwe karabiny. Prawie czyścił kurde giwerę. Nie mogę za bardzo, ale one nic nie mówią. <laughs> Bardzo fajne ludzie. Tam jest zakaz główny, tam. Tam żeśmy przejeżdżali z tamtej strony. Tam jest zakaz, już tu nie mogłem wjechać. No one tu wjeżdżają, bo to Filipińczycy, wiadomo o co kaman. Natomiast ja miałem objazd, bo jestem turysta, nieważne. A i tak żeśmy się tutaj gdzieś wtranili. Pokażemy, co tu się dzieje. Zawsze się gdzieś wejdzie, jak nie drzwiami, to oknem, jak to mówią. No miliony motorów to nie powiem, ale tysiące może też nie, ale setki, a może i tysiące, bo to po wszystkich stronach, nie ma gdzie zaparkować. Tak to wygląda. To jest normalnie fura koło fury, tu nie ma gdzie zaparkować. Tutaj zaraz ktoś sobie znajdzie, tak jak oni tutaj sobie mają, prawda, że tak powiem, swój sposób na zarobkowanie pieniążków, to będą, zaraz on będzie brał 20 peso, żeby ci motor zaparkować. No tak zarabiają. Trzeba dać, bo po prostu jak nie ma gdzie zaparkować, to nie ma co się szarpać. No a tutaj przepiękna maszyna. Takie tuningi prześliczne, prawda? Takie rzeczy to tylko na Filipinach. No gdzieś tu miałem swój zaparkowany, nawet nie wiem, gdzie jest, ale zaraz go znajdziemy. Jak mi ktoś nie przestawił, bo tutaj koło jakiejś idziemy restauracyjki, prawda? O, tam jest morze dalej. Zaraz pokażemy. Jest moja klik. Stoi moja Honjitsu. To jest moja sprzęty. I o. Tak go zaparkowałem, tak jest. Na razie nikt nic nie poprzestawiał. To też się cieszę z tego.
No coś tu się dzieje, bo tu jest no parking, no wszędzie jest no parking, ale one wjeżdżają, natomiast zaraz zobaczymy. Nie wiem, bo wczoraj byliśmy w JJ-u w dyskotece, a to tutaj to wszystko już tu było, prawda? I tu grubo jest tego. O, wszędzie, że nie parkować, oczywiście się wiedzie, bo to, tak jak mówię, tam jest morze. Jesteśmy na bulwarze. Statecek se płynie, prom. I o, tam jest morze. No, 10 metrów ode mnie. Ale co tu się dzieje, zełny? Wszędzie zakazy porobiły, prawda? No takie sprzęty można przypatrzeć, jakie tu stoją. Toyota Hilux wielki. Na kołach oczywiście, tak jak specjalnie idę prosto, żeby pokazać, jak koła wystają. W Europie to jest niespotykane, żeby coś takiego jeździło, bo to jest, nie ma szans. A tutaj takie sprzęty jeżdżą. Terenowy wielki Hilux. Potężne maszyny. Następny też, tylko ten jest już te koła ma schowane, prawda? O, tu są wszystkie tuningi świata. Gdzie nie gdzie, to tu. Nigdzie nie będzie, ale tu będą. Takie lacie. Pół metra prawie lacie. Tak. Zobaczymy, co tu się dzieje. Łokaduku. Tam mamy morze. No, pogoda jest na razie ładna. Tam jest port. No i tak wszędzie. No parking. A czemu? A parkują. W nocy, znaczy na wieczór na pewno będzie to wszystko pozamykane, wydaje mi się. Bo tutaj jest poważna impreza. Tu mają lody, prawda? O, tu już można sobie wszystko kupić, co tam kto potrzebuje. Lody, woda, water po ile? 20 peso. Tak. Water 20 peso. No to one za butelkę tyle chcą. Wbrew pozorom ja płacę 25-30 peso za 20 litrów. To jest jakieś tam 2,20, 2,30 za 20 litrów, prawda? Tutaj będzie o 18 kibel taki, że się w głowie nie mieści. Tu się nie da przejść. Nie będzie się dało przejść. Tak to będzie. Zaczyna padać deszcz. Tu jakieś bryki chodzą. Nie wiem, o co tu chodzi. Zaraz tam wejdziemy. Patrz, na ile ludzi. Ludzie kochani. I tu już jest głośno.
Poszli. Tu jakieś zawody się odbywają. Tu zrobili sobie tor. Kurczę, noga, nie widać. Drona by trzeba byłoby mieć. Serwis jest. Jak tam wejść do góry, żeby zobaczyć, co one tam robią, prawda? Tu się tor zrobił, dlatego tam jest przeszło ponad kilometra drogi zamknięte. No pięknie, bardzo ładnie. Nie wiem, może się tutaj zobaczymy, czy tutaj się coś da zrobić. A tu jest jakiś tor wyścigowy, prawda? Z drogi zrobiły. Ale mało widać. Mało widać, dlatego że no ludzi jest, grubo. A to są te wyścigi takie, które w Tajlandii są. Teraz będą się ścigać, jadą dwa. Jest tak głośno, że można Pada deszcz. Ludzie uciekają. Za to teraz możemy podejść sobie i zobaczyć, co tu się dzieje, bo normalnie pada deszcz. To się chyba nie będą ślizgać. Hałas jest niesamowity. Takie rzeczy tylko na Filipinach. <laughs> Wszystko uciekło. Leje deszcz.
Gasolina, gasolina!
Stoją z drugą bronią żołnierze, wojsko stoi z drugą. Coś nie mają koordynacji ze startami, nie wiadomo, o co chodzi, ale hałas jest nieludzki. Leje, kurczę, leje na Filipinach konkretny deszcz. Powiem wam, że uszy czyści niesamowicie. Leje niesamowicie deszcz. Ale na razie zawody jeszcze się odbywają. Pół ludzi uciekło, elegancko. Droga taka. Ten jeden pojechał, jeden się wrócił, coś nie poszło, ale normalnie te starty, te motocykli to jest niesamowite. Bardzo głośno wszystko tu jest. Zresztą widać, jakie rury, no. Gdzie to jest? Może się uda coś zrobić. O, rury mają takie jak... Rura taka jak w Kamazie.
Może uda się zrobić bliska, jak przyjedzie ten drugi. Zobaczymy, gdzie będzie stawał. No fajna impreza, przepiękna impreza. Leci, super, wygrał. Jest wygrany. Jest wygrany. Jest wygrany.
Number 7 ug number 9, palihog ko mga tao, atras ta, atras.
Idziemy zobaczyć te motorki. Sprzęty niesamowite, bardzo takie, bardzo sportowe.
Palihog ko mga tao, atras.
No jest tu ludzi dużo, sporo. Tak jak widać, wojsko z bronią tu jest. Niesamowita impreza ogólnie, bo z lacia się dymi. <laughs> No ale bardzo głośne sprzęty, niesamowite, bardzo głośne, bo pół ludzi uciekło, to wszystko, gdzie każdy mógł sobie wejść, prawda, pod parasolami, plandeki, prawda, tam na widowni, na trybunach. Natomiast no taka jest pogoda. Ogólnie pogoda tutaj jest teraz deszcze monsunowe, to tutaj nie ma co się dziwić. Ale i tak super pięknie. Zamkli ponad 1,5 kilometra drogi. I tak się tutaj bawimy. <laughs> Na Filipinach się bawią. Tak jak mówiłem, te ochrona to tutaj to jest wojsko z bronią długą. Tu naprawdę już nie ma żartów. Oni tu dbają o bezpieczeństwo turystów i swoich ludzi bardzo, ale to bardzo skrupulatnie. Wszyscy weryfikowani, sprawdzani. Jak jest coś nie halo, a tak to wejdziesz bez problemu. I nawet ja wszedłem, co miałem tu niby nie wejść, ale i tak wszedłem. Bo tam są strefy wyznaczone, no stoję na tej drodze, gdzie się ścigają, no ale bo teraz pada i co. Także na spokojnie, z uśmiechem, z radością wszystko idzie zrobić. No zaraz się będę ewakuował. Trochę mokry jestem, ale to nic się nie dzieje. Bo oni będą się ścigać. Na razie lampy wygaszone są, czy nie? O, zaraz będą się ścigać, zaraz zobaczymy, prawda? Tylko nie wiem, czy to jest kiedy pada deszcz, czy mogą się ścigać, bo te opony z tego co widziałem, to sliki takie jeszcze przytargał tutaj lacia, tak jak widać było, prawda, to... Ale to są bardzo szybkie motory. Widziałem, jak w Tajlandii się ścigają, to przecież głowa mała, to są tak zawrotne prędkości. Start jest niesamowity, naprawdę. I tu dużo zależy od tego, żeby była koordynacja dwóch maszyn, a no to takie rowerowe opony, o, widać go tutaj, prawda. Widać jaka bryka. Bardzo niskie odpalane są silniki przez sznurek. Po to tylko, żeby środek ciężkości był jak najlżejszy, jak najlepiej, żeby się trzymała maszyna, żeby się trzymała drogi.
Palihog ko. Tawo, tawo. Atras, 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 atras. Atras. Atras, sige, atras.
Jeden odpalili, teraz będą drugi palić. Może i zawody wznowią, zobaczymy. Nie wiadomo, czy będą wznowią, czy nie. Ale ogólnie bardzo fajnie. O, mają takie, prawda, próby, starty próbne, ale odejście to jest niesamowite. Te wszystkie ścigi to się kryją do tego. To jest celowo na prędkość, żeby jak najszybciej wystartować. Nie zrobione. Widzimy go w pełnej krasie, tak to wygląda. Się robią rury wielkie.
Palihog ko, sister, sister.
<laughs> Tutaj się wszystko naprawia w jedną sekundę, prawda? Bardzo niskie te motory są. Widziałem takich, ale podobne, bo to są super sportowe, ale widziałem takie przerobione, po wyspie jeżdżą. Zawodnik musi sobie szybę przetrzeć, bo pada deszcz, no nie widać. A to są duże prędkości, one tu ponad 100 na godzinę lecą. No tak to wygląda.
PJ, Jan, Jan. Jan.
Mają szprychy pełne koła.
Jan Irlanda! Jan Irlanda, PJ! Jan Irlanda!
Nie wiem, czy będzie drugi startował, czy nie, ale cylindry dość duże, widać, że to są duże motory. Trudno powiedzieć, jaka pojemność, ale to będzie po 250 po mojemu. Więc duże, bo tu na wyspie jeżdżą 110. Moja jest 160, jedna z większych, a to będzie jeszcze większe.
Palihog ko, double time.
No, bardzo fajna impreza, tylko że kurczę, trochę rozpadało się, ale widać, że im to nie przeszkadza. Z uwagi na to, że Tutaj trzeba prosto trzymać maszynę, żeby się nie poślizgła i tyle. No, tu żadnych zakrętów nie ma, tu jest tylko start na 1/4 mili, to jest właśnie chyba to. No to tak będzie, koło 1/4 mili, ćwierć mili. Tam dalej, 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 dalej jest. Może się będą szykować do wjazdu, zobaczymy. Na obecną chwilę, o, ile ludzi, trzeba będzie sobie gdzieś przejść. Przejdę tam, bo nie wolno chodzić, ale będziemy robić. O, już będą mnie wołać, a znalazłem dziurę fajną sobie, przejdę. No taki chaotyczny będzie ten film, ale ogólnie no tak to wygląda, no to jest normalnie realia są. Hałas jest tam niesamowity. No dwa boksy będą startować, widać, że będą startować, prawda? Teraz ten się rozgrzewa. Hałas jest niesamowity. Przestało padać. No widać było, jak go rzuciło. Koła się obracają w miejscu i trzeba uważać, bo jest ślisko. Ale takie rzeczy to tylko na Filipinach. Oni tu uwielbiają te głośne tłumiki. Uszy czyści nieludzko. Tu są decybele takie, że w Europie słyszałem na zlocie, na które różne jeździłem zloty, że 120 chyba było decybeli, chyba 5 w ścigaczach. W tych grubo jest ponad 140. To widać, jak to strzela. To rury mają po prostu takie. O, daje deszcz jeszcze coraz bardziej. Także nie wiadomo, czy będzie, czy nie będzie, co z tego będzie. Ale leje, widać. No, udało się wystartować, poszli. Który wygrał? Na pewno jeden wygrał, ale leje jak z cebra. Tak to wygląda. Przepiękna impreza. Ludzie uciekają, bo pada deszcz gruby, a to tam nic się nie dzieje, no ale widać, leje jak z cebra, prawda?
Tutaj jest tak, że jak pada, to i tak 27 stopni jest. No, tym sposobem pozdrawiamy. Z deszczowych Filipin tym razem na wspaniałej wyspie bajkowej Siquijor. Jest jeden, leci, leci drugi. Jest drugi. Chłopaki całe. No tak to wygląda. Leje. Hakuna Matata.